Hejka kochani, dzisiaj słuchajcie, będziemy grać w symulator pralki. I zobaczymy, słuchajcie, czy będziemy mogli... No, bierzemy niebieski, bo to jest mój ulubiony kolor. Okej. Ktoś mnie poprosił o to, żebym właśnie zagrała w symulator pralni. Mm, dobra, dlatego teraz gramy. Otóż to. Okej, możemy jeszcze edytować, możemy mieć pralkę. Ja to widzowie już grałam. Nie pamiętam, czy to na odcinku grałam, ale no. Okej. Bierzemy tutaj. Ja wiem, co tutaj się robi. A! Dobra, to tu są czyste rzeczy, to my mamy tutaj dać. Dobra, po prostu zapomniałam i tyle. Można jeszcze kupować nowe pralki i w ogóle takie różne rzeczy. Zobaczcie, jaki słodki piesek tam był. O matko. A, dobra. Tylko jedna pralka mamy. Musimy poczekać, jak nasze ubrania się wypiorą, a właściwie to już wyprały się. Wow, ale sztos. Pięć końców. No to dobra, tutaj nam pokazują, to jest sklep, gdzie się kupuje pralki. I koszyki. Okej. Dobra. Ale jeszcze nas nie stać na pralkę. Nowa pralka jest za dziesięć końców chyba. Jak się nie mylę. Chociaż zobaczmy. Zobaczmy, za ile jest nowa pralka. O, zobaczcie, jaki słodki piesek. <clears throat> Naszym zadaniem to chyba będzie właśnie mieć zwierzątko jakieś tutaj słodziutkie, takie mega urocze. Okej. Zobaczmy nowe koszyki. Tak, za dziesięć jest taki nowy. Kolejny za dwadzieścia pięć. To jeszcze ciężej będzie. Ale dobra, idziemy. <clears throat> Wow, co to jest? Zobaczcie. Wow! Jakaś czarna dziura? Co to jest? O nie! A, my mamy to? Mamy to. Dobra, weźmy to. Musimy nowy koszyk kupić. Wow, sztos! Zobaczcie, ile nowych rzeczy tu mamy. A czy mogę tam wskoczyć? No nie, nie wskoczyłam. Dobra. Dosyć szybko tu się tego pierze. To też mi trochę ułatwia. trzynaście? Tu mamy więcej za te, za te czarne ciuchy.
Sztos. Nie. O, zostały czarne ciuchy, to fajnie. To fajnie, widzowie. No okej. Done. trzynaście znowu. I musimy znowu. A właśnie, ja muszę iść kupić pralkę. Dobra, idziemy kupić pralkę. A więc mam nadzieję, że te ciuchy będą tutaj. Gdzieś. Wow, ktoś ma super rzeczy dla psów. Zobaczcie, nawet tu wszyscy doje... Dojeżdż... dojechali. Ej, panie sklepikarzu. Możemy to kupić, ale my już przeskoczmy na to. To też byłoby fajne. Dobra, kupiliśmy dwie pralki, mam nadzieję, że to coś da. I w ogóle, że będzie tak fajnie. Okej. Wow, zobaczcie ile rzeczy. Ja, ja biorę te różowe. O, zobaczcie, jak piesolek. Jaki on słodki. Kurczę. Weźmiemy taką. Albo nie. Taką najpierw. Place. Później taką z drewna. I zobaczmy, która będzie szybsza. Oczywiście bardzo mi szkoda, że nie kupiłam tego koszyka. Jestem taka zła, ale dobra, kupimy w sumie koszyk za te pieniążki, które uzbieramy. Możemy wydać oczywiście robuxy, których nie chce mi się wydawać. Ej, ja, ja... Gdzie jest mój... A dobra, ja tutaj dałam te. Czemu? Dobra, nieważne, nie pytam. Dobra, tutaj damy takie coś. No i tutaj damy, że cztery. Dobra. Na razie się rozbudu-, rozbudowujemy. Dobra. Możemy meble. Albo i nie. Dobra. Piękne, czyste ubranka, dzięki. Mamy piętnaście końców. Czyli więcej. E, czemu ona... Dziwnie. Dobra, done. Fajnie. Tu się trochę laguje, można tak powiedzieć. Dobra. dziesięć? Co tak mało? Okej, idziemy po kolejne, a kolejne to nie będą pralki, ale to będą koszyki. Będzie to koszyk. Mam nadzieję, że coś kupimy.
Wow, co, coś drop. Dobra, weźmiemy coś, bo tu coś podobno dropy mają. O M G. Co to ma być? A dobra. Tu chodzi o to, że rozwalają nam te. E, nie wiem, co to było dokładnie. Okej. Ej, panie. Okej, baskety. Za sto pięćdziesiąt mamy różową. Tu mamy, że dziesięć może nawet zebrać. No dobra, kupujemy tą. <clears throat> Jestem bardzo ciekawa niebieskiej. Uważaj, gdzie jedziesz, baranie. <gasps> Jakieś rubiny te. Dobra. I mamy niebieski koszyczek. Fajnie, a jakieś rubiny podobno są. Gdzie one są? Czy wy zebraliście rubiny? Nie żartujcie sobie nawet ze mnie. A dobra, bo my mamy tutaj te czyste ubrania. Okej. Teraz mamy dziesięć, czyli tutaj dam i tutaj dam. I może jedno tutaj. Ciekawa jestem, widzowie, jak nam wyjdzie. Czy będziemy mieli takie duże pralki jak oni? Czy nie? A dobra, tu nam pokazuje, że miejsce jest na tej pralce. Dzięki, dzięki. No i zobaczcie, jak easy to się robi. Tylko piętnaście, no wiecie co, ja bym za swoją robotę dała co najmniej te dwadzieścia. <clears throat> Dobra, widzę. Właściwie nie wiem, na co teraz zbieramy, bo jakby mamy nawet spoko pralki. Jak już będzie mało miejsca, to oczywiście usunę tą pierwszą, bo ta pierwsza jest trochę pobrudzona. No i mamy osiemnaście. Okej. Wow, ale speed. Zobaczcie, ale speeda dostaliśmy.
Okej. Tutaj za pięćdziesiąt. I ta najnowsza. Tutaj jest taka ceglasta. I jest większa. Ta. To weźmy tą. A później ceglastą. Dobra, nawet spoko. Wiecie, jak będziecie mieli restart czy coś, to i tak będziecie mogli, no, grać. Bo jak naciśniecie na jakąś platformę, pokażą wam się pralki, które wy oczywiście macie. Omega sztos! Sztos tak po kolorach. Sztosik. Dobra, tu mamy też sześć. Tu weźmiemy jakieś brudne rzeczy. Ej, teraz nam idzie szybciej nieco. Ej, ja chcę tyle mieć pralek, ile on. Dobra. A tu trzeba długo czekać. <clears throat> Kolejna jest po sześćdziesiąt parę. Ciekawe, ile z tej pralki zdobędziemy rzeczy. Mam nadzieję, że jednak, no, dużo. Uff, widzowie. Dobra, zrobimy sobie screena. Okej. Dzięki. Ja bym chciała mocno mieć kolorową pralkę, bo też jest. I po prostu no. Okej, zobaczcie, ile to pralek się zmieściło. Najgorzej, że trzeba czekać, aż te ubrania się wypiorą. I w ogóle. Dobra. Sześć, pięć. Najgorzej, widzowie, trzeba czekać i czekać. A mamy zero rubinów, najgorzej. Właśnie na to czekałam, żeby były rubiny. Żebyśmy mogli już sobie peta kupić. Czyli zwierzątko. Okej. osiemdziesiąt jeden. Na pewno nas stać na jakąś pralkę inną. Oby nas było stać. Ta pralka trochę nam pomogła, ale ja bym wolała tą ceglastą. Bym chciała też tą kolorową, która była na wystawie. Gdzie ona jest? O, tutaj i tą. O mygy, ja chcę tą. Kiedyś miałam. Dobra. A, bo to za dziewięćdziesiąt. Ja już się napaliłam na tą. Kurczę, najgorzej. <clears throat> Dobra.
Dobra. Bierzemy te ciuszki i zobaczmy. Dostaliśmy, dostaliśmy oficjalnie, dostaliśmy dziewięćdziesiąt. Więc teraz idziemy kupić pralkę. Ciekawi mnie ta ceglasta właśnie, ta z cegłami takimi fajnymi. Ale nadal bym chciała mocno kolorową albo tą cukierniczą taką jakby. No okej. Tą bym chciała, dzięki. Kolejna jest taka dziwna pralka. Ej! Speed. Okej. Speeda mamy. Już wiem, jak się daje speeda. Place. No i zobaczcie, mamy tu taką. Oczywiście done. Bo jakże inaczej. Dobra. Moja kolekcja pralek się powiększa, zobaczcie. Sztos. Kolejna jest taka biała, taka ładna nawet. Zresztą wy napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem jest ona ładna. I zobaczcie, tu mamy siedem tym razem. siedem rzeczy do pralki. Znowu musimy, no. Na razie nie będę kupować nowego koszyka, bo oczywiście ten koszyk nawet jest spoko. O, ktoś się nazwał Creepy. Wow. Sztos. Do trzech pralek daliśmy. Zobaczcie, ile ktoś ma done. Wszystkie pralki są done. Mega sztos. Ja bym chciała te czarne. Najbardziej. Okej. trzydzieści pięć to nawet spoko. Nawet dużo, szczerze. Musimy mieć chyba sto parę, jak się nie mylę. Obstawiam sto pięćdziesiąt. Dobra. No i mamy sto parę. Nie wiem, po ile jest właśnie ta następna pralka. Pewnie ze sto parę właśnie. Teraz zobaczmy. Szkoda, że tak trzeba ciągle biegać. sto pięćdziesiąt, tak jak myślałam, bo oczywiście tak mniej więcej by było. Okej, speed. I tu mamy jeszcze takie trzy... <clears throat> O matko. Ja, ja chcę tu do pralki. Zobaczcie, mogę być w środku pralki. Sztos. Ja bym mocno chciała.
To jego? To jego pralki? Dobra, zrobię sobie screena tutaj. Przy chyba jego pralkach. No, weź nie idź za mną. Gościu. Dobra. Zrobiłam screena. Przepraszam, przepraszam, że ci tak wbiegam w pralki. Okej. A, kolejnej my nie mamy. sto pięćdziesiąt musimy mieć. A to proces tworzenia nowych, czystych ubrań. Dobra, skoro już mamy, to biegniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Mm. Dobra. Bym chciała mocno mieć jakieś nowe pralki takie. Sztos. Dobra, sto pięćdziesiąt. Ej, a kolejna jaka jest? Kolejna. Kolejna jest taka wyścigowa, później jest taka właśnie czarna, którą widzieliśmy. Później jest wow, taka, takie różne kolorowe. <gasps> Ja bym chciała tam. Zakochałam się w tej pralce, no normalnie, no. Dobra, postawię na kolejne nowe pralkę. Znowu mi się rozbudowuje. Jeżeli chcecie więcej takich zwariowanych odcinków, to piszcie w komentarzu. Serduszko na przykład. Jeżeli chcecie więcej takich właśnie odcinków z typu symulator, typu ty, ym, tykon i w ogóle tajkon. Dobra. Mamy tu na fulla. Znowu na siedem wszystko. Wszystkie pralki na siedem tu. Dobra, zobaczcie. Kolorowe praleczki. No pięknie, pięknie, pięknie. Dobra. Nie mogę się doczekać kolejnej pralki, którą zdobędziemy. Okej, widzowie. Um, tu mamy fankę, przyszła teraz. I za tą pralkę się najwięcej dostaje. Zobaczcie, teraz mam dziewięćdziesiąt jeden za tą pralkę. Mm, dobra. Nagrywasz? Tak. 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 To dobrze nagrywasz. Oki. Żadnej jej, ani hej. Czemu mam tak mało tych? A ja zbieram.
Chyba mam reset. Okej, widzowie, już naprawione błędy. No, weź się wsadź. No i zobaczcie, mega sztosikowe. Proces tworzenia nowych ubrań. Mega sztos. Teraz już mam dłuższą taką kolejeczkę. Jak zabraknie miejsca, oczywiście wysunę. To usunę, to, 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 to. Da się jedna na drugą pralkę dać. To jest też pomysłowe, bo możemy tak dać. Ciekawe, gdzie jej jest baza. Jestem biedna. E, to nie jest powód do śmiania się, <laughs> ale tak. Ja też taka byłam, jak tutaj tego nagrywałam. Dobra. Dobra, sto sześćdziesiąt osiem. Mam nadzieję, słuchajcie, że zdobędziemy. Nie wiem, ile trzeba na kolejną pralkę. Znowu nie popatrzyłam. No, widzicie. Okej, teraz szybko zobaczmy. O, trak jest! Ja muszę mieć to, ja muszę mieć to, ja muszę mieć to. Ja już patrzę, gdzie oni to dają. Rubin? Gdzie jest Rubin? Ja chciałam. Ej, dajcie mi też coś. Ja specjalnie za nimi poszłam. Jest Rubin, jest magnes. Ja mam? Nie, on ma. Jest ma... Jest! Dobra, mam magnes. Jupi. Dobra. Ja jak szalona tutaj biegam. <laughs> Za ciuchami. Okej, i to mi dużo ułatwiło sprawę, bo słuchajcie, mam już więcej tych rzeczy. Dobra. O kurczę, potrzebujemy chyba nowy koszyk. Dobra. Trzeba kupić nowe pralki. Okej.
Teraz idziemy superancką kupić nowe pralki. Otóż to. O, tygrysek też jest. Super. dwieście osiemdziesiąt. Nie, to chyba jakieś żarty, no. Ja chcę mieć tą wyścigową pralkę, tą fajną. Zobaczcie, tu nawet mamy taki słodziaków. Ja chcę mieć mocno zwierzątko tutaj. Dobra. Kupujemy. <laughs> Sukces. Jeszcze jest to. Jeszcze to, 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 to. Jeszcze jest nawet wojskowa. Dobra. Ale my na odcinku dzisiaj... Piszcie w komentarzu, czy chcecie part dwa, w sensie z tego. Bo pewnie dużo by chciało. Ciekawe, co by było, jakby jedna osoba grała w to wszystko. <laughs> Dobra. Tylko siedem? No wiecie co? Zobaczcie, tu mamy osiem na przykład. osiem możemy rzeczy dać, więc potrzebujemy też większy koszyk. Musimy też o to zadbać. No to fajnie. Ej, ja chcę mocno te, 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 te. Te niebieskie. Okej. Dobra. Okej. Okej. Mamy tu ciuszki, no i super. Leslie dołączyła. A my już prawie kończymy. Okej. Następna ta koszyk jest za sto pięćdziesiąt, tak? Jak się nie mylę. Ten e, koszyk w sensie, no. No, koszyk. Okej. Patrzy, co tam u mnie. Patrzy, ile ja mam pralek. <laughs> Dobra. No to fajnie. Pewnie się smuciła, dlatego że ma tylko dwie pralki, ale ja na początku też tak miałam. Dobra, ciekawi mnie, ile dostanę za to. sto sześćdziesiąt sześć. To naprawdę dużo. Okej. Leslie ma tą pierwszą bazę. Ej, Leslie ma trochę rozbudowaną chyba. Nie wiem. Idę coś kupić. Ok.
Dobra. Ależ to, kolejna jest za czterysta osiemdziesiąt. A ile kosztuje? O, mamy, mamy, mamy. Um, mamy już różowy koszyk. Teraz możemy pomieścić piętnaście aż tych rzeczy. To jest fajnie. To na pewno nam ułatwi sprawę. Zobaczcie. Różowy koszyczek. piętnaście rzeczy. Aż na raz. Fajnie, bo tutaj naprawdę dużo. W ogóle ta misia się dużo razy pojawiła na odcinkach. I to jest fajne, bo widać, że aktywna. W ogóle na YouTubie też jest aktywna, więc fajna jest. Dobra. Hej Julka. Hejcia. Dobra. Ej, a którą ty będziesz miała bazę? Właśnie, wszystkie są zajęte. Ehm, misia? O, dobra, bierzesz tą czerwoną, okej. Dobra. Mamy sto trzydzieści, dosyć dużo zdobyliśmy. Um, póki co. I musimy mieć czterysta pięćdziesiąt. Dobra, ona pisze, subskrybuj Julię. <laughs> Jak słodko. Widzowie, tutaj była pokazana wcześniej, nie wiem czy widać było. Łapka w górę. Normalnie. Więc łapeczkę w górę. Dobra, misia patrzy. Mhm. Um. O, misia ani jednej pralki nie ma. A, ma, dobra. Mm, dobrze. Już prawie się zbliżamy do czterysta pięćdziesiąt. Okej, widzowie, jak zobaczyliście, no i tak mam dosyć dużo. Nie mogę się doczekać tej czarnej pralki, tej najcenniejszej. Ciekawe, ile ona potrafi udźwignąć ciuchów. Myślę, że dziewięć. Mhm, obstawiam przynajmniej. Dobra, jeżeli chcecie drugą część z serii, właśnie pralka, symulator, to piszcie w komentarzu chcę. Wow, sztos. Dobra. Idziemy, słuchajcie. Idziemy po kolejną pralkę. Bo już mamy pięćset nawet. Wow, co, co tak dużo mamy? <laughs> Dobra, a czy kolejna jest... A, za dziewięćset. To nie możemy kolejnej. Możemy tą. Bardzo mnie ciekawiła właśnie ta, bo nie wiem, jaka to mniej więcej będzie pralka.
Czy to będzie dobra pralka, czy zła pralka? Okej, potrafi też osiem. To trzeba ją zburzyć, tą zepsutą. I zobaczcie, ja mam taką fajną piramidkę, tak jakby. No sztos. A czy za nią się dużo dostaje, czy mało? Zobaczcie, tu coś jest w środku nawet. Okej, zobaczmy. Widzowie, mój koszyk świeci. Sztos. Sztos. Jak dotąd to jest mega sztos. Dobra. Mega. Mamy tu tak bardziej kolorystycznie dobrane to wszystko. Okej. No i mamy pięknie dobrane. Super. Wow, a na tego, jak dojdzie do samego końca, to co będzie? Hmm, napiszcie w komentarzu. A ja już się z wami żegnam, słuchajcie, witaj, e, żegnamy się, widzowie, i napiszcie, czy chcecie kolejny odcinek z tej super zwariowanej serii. Bo moim zdaniem to jest spoko, w ogóle spoko wszystko. No i popetki złe. <laughs> No mam się w pralce. <laughs> Okej. No i popetki złe. Pa!